Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz, o jaki kąt obróci się wskazówka minutowa w ciągu. Ok, i mamy kwadransa 5 minut 40 minut. Najważniejszą informacją, jaką tu musimy mieć, to jest to, że wskazówka minutowa wykonuje pełny obrót na zegarze w ciągu 60 minut. Pełne koło, czyli 360 stopni. Możecie to sobie robić tutaj proporcją, że na przykład 60 minut to 360 stopni, kwadrans to inaczej 15 minut, czyli 15 minut to x. To, co jest po skosie do x, ląduje nam w mianowniku w dzieleniu. To, co jest po drugim skosie w liczniku w mnożeniu. Potem sobie to skracamy, 15 i 60, albo w sumie to nie wiem. Może 360 na 60. Będziemy mieć tu 1, tutaj będziemy mieć 60. Przepraszam, 6. I 15 razy 6 to jest 90. X był tutaj, czyli pod stopniami. To jest opcja pierwsza, albo druga jako zamiana, że kwadrans to jest 15 minut na 60 minut z godziny, czyli 1/4 godziny, czyli byłaby 1/4 z 360, z zamieniamy na mnożenie 360, to nam się tutaj skraca, 1, mamy 90. Ok, no to kolejne, albo tu pod proporcję piąteczka, albo że 5 minut to jest 5 sześćdziesiątych godziny, czyli 1/12 godziny. No to robimy 1/12 razy 360 stopni. 36 nam się skraca przez te 12, mamy tutaj 1, tutaj mamy 3, czyli będzie 30 stopni. 40 minut to 40 sześćdziesiątych. Skracamy zera i na 2. No to tu mamy 2 trzecie. 2 trzecie razy 360. Skracamy 1, 12. 2 razy 12 to 24 stopnie. Przepraszam, jeszcze to 0, czyli 240 stopni. Tak samo jakbyście tutaj wpisali tą 40 i wyliczali x. Potem wskazówka godzinowa w ciągu godziny. Ok, teraz narysujmy sobie tutaj zegar. I mamy wskazówkę tą dłuższą minutową i tą krótszą godzinową. To teraz usuwam minutową, zostaje nam tylko godzinowa. Ta tutaj, jak jest 12, no to wskazuje na 12. Po godzinie wskazuje nam na godzinę 13. To oznacza, że my tutaj mamy tylko ten fragment. Wskazówka godzinowa pokonuje. Już nie pełne koło, tylko tyle. Czyli tutaj nasze koło jest podzielone na 12 części, bo mamy 12 godzin. My tu mamy jedną część na 12 z pełnego koła, czyli z 360 stopni. I teraz my tu będziemy mieć 1, 3, czyli 30 stopni. Ten fragment to jest 30 stopni. Możemy sobie stworzyć teraz nową proporcję, że w jedną godzinę, czyli w 60 minut, wskazówka godzinowa pokonuje drogę 30 stopni. To tutaj to zamieniamy sobie wtedy na minuty. No to 2 godziny to jest 120 minut, dodać 30 to mamy 150 minut. Pod proporcję to ile to jest stopni, no to dajemy x. Ta sama sytuacja. Dobra, x już był, damy y. To, co jest po skosie do y, ląduje nam w mianowniku w dzieleniu. To, co jest po drugim skosie w liczniku w mnożeniu. Tam nie zapisałam jednostek. Tutaj zapiszę, żeby Wam pokazać, że te minuty się oczywiście tutaj skracają, dlatego wynik mamy w stopniach. Dobra, to teraz po zerze i tutaj 1, 2, 150 na 2 to jest 75 stopni. No to to jest znowu pierwsza opcja do wyboru, a druga by była taka, że mamy jedna godzina, znaczy mamy 2,5 godziny Na 12 godzin, bo tutaj musimy to wybrać jako to jest jedna godzina, druga, trzecia i tak dalej. Na 12 godzin to nam się skraca. I mamy tutaj 360 stopni. Tutaj nam się to znowu skróci, czyli jest 1, 3 i mamy 2,5 razy 30 stopni, no to musi wyjść to samo. 75 stopni, nie ma innej możliwości. Także to już wyliczacie tak, jak chcecie. Ja zrobię ułamkiem, bo wydaje mi się, że tak jest to najczęściej uczone w polskich szkołach. Ja wolę proporcją, no ale jedziemy. Mamy tutaj 5 minut, czyli musimy to teraz wyliczyć jako... To jest w ogóle 5 minut. Czekajcie, mam 2,5 godziny i 10 minut. Coś mi się tutaj wkradło. Dobra, to szybko zamienię. Miała być godzina. No to szybko jedziemy. Jedna godzina to jest 60 minut. Natomiast tu jest 10 minut. To tutaj miałam po prostu błąd. Na odwrót. Dobra, 60 minut, no to to jest te 30 stopni. To jest to, co zaczęłam wyliczać. To zostaje nam 10 minut do policzenia. Policzymy to tu. I mam. To jest 10 minut na, uwaga, 12 godzin. No to to sobie muszę tutaj zamienić na minuty. Czyli tak, znaczy na godziny. 10 minut to jest 1 dziesiąta godziny. Godziny nam się teraz skracają, o to chodziło, zostaje 360 stopni. Tutaj jest 1, tutaj jest 3, czyli mamy 1 szóstą razy 30 stopni. Teraz nam się to skraca przez 5, czyli będziemy mieć 5 stopni. To podsumowując ten ostatni przykład, 2,5 godziny to jest 75 stopni, 60 minut to jest 30 stopni, 10 minut to jest 5 stopni. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zostawcie suba i no i już.